Cześć! Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Stamper Channel. Obiecuję Wam, że dzisiaj na pewno będzie wielki relaks przy tym odcinku, dlatego że moim gościem dzisiaj jest Ania Tojka. Cześć Ania.
Witajcie.
Ania Tojka, czyli firma Moja Pasja.
Tak jest. Nazwa firmy wzięła się z mojej pasji.
Mhm.
A moją pasją jest joga.
To mówiłem, że będzie relaks. <laughs> Właśnie, czy joga to tylko relaks, czy coś więcej?
No właśnie nie. Jakby joga zawiera w sobie dużo elementów relaksu, ale joga, którą prowadzę, to głównie aktywność fizyczna.
Mhm. Okej. Mhm.
Także jest dużo pracy nad ciałem, wzmacniania mięśni, rozciągania.
Mhm.
Zawsze elementy relaksu są, ale ci, co ze mną trenują na co dzień, to wiedzą, że staram się ten czas ograniczyć do minimum takiego potrzebnego.
Mhm. Właśnie, a mówimy ci, co trenują na co dzień, to zapytam właśnie tak, jak często jak gdyby ta joga powinna być trenowana, żeby się nie przetrenować?
Mhm. No ja osobiście praktykuję codziennie, tak, w różnych grupach, bo i przedszkolakach, i seniorach, ale codziennie.
Codziennie. Mhm. Mhm.
A zalecam chociaż 2 razy w tygodniu taką aktywność, bo godzinę, półtorej to będziemy czuć się naprawdę fajnie.
Mhm. Dobrze, właśnie, czuć się naprawdę fajnie. Czy to właśnie pożywka dla ciała, tak, żeby się porozciągać trochę, pogimnastykować, ale no nasz umysł chyba też z tego skorzysta, tak?
Mhm. Oczywiście na takich zajęciach z jogi się troszkę zrelaksujemy, wyciszymy, popracujemy nad koncentracją, nad równowagą, nad tym, żeby wewnętrznie się uspokoić i zapomnieć o problemach dnia codziennego.
Mhm. Mhm. Mhm, dobra. Okej, to jeszcze tak podrążę trochę potem, bo różne są jak gdyby gdzieś tam spostrzeżenia, że niektórzy mylą nawet jogę z medytacją trochę, więc jakbyś tutaj właśnie krótko powiedziała, że, no, że to jednak nie jest to samo.
Mhm. Mhm. Tak, no ta joga u nas bardzo często ma miejsce nawet w fitness klubach i więc dlatego mówię, że kojarzymy ją bardziej z aktywnością fizyczną, a nie taką duchowością, skąd się wywodzi w Indiach, jest dużo więcej tej duchowości jogowej, ale ta joga, taka hatha yoga, to jest praca nad ciałem i nad stabilizatorami kręgosłupa, tak, wzmacnianie, rozciąganie.
Mhm, mhm. Mhm, mhm. Dobra.
No.
No i teraz zapytam właśnie, jeśli chodzi właśnie o profil klienta, no bo robisz to z pasją, to już wiemy, tak, ale no mówiąc wprost, jak gdyby robisz to dla siebie, ale tak samo dla klientów, tak, więc kto tym klientem jest? To są osoby indywidualne, czy raczej też celujemy w biznes?
Mhm. No, ta joga jest w moim życiu na wielu płaszczyznach, bo odkąd zostałam mamą, już mój syn ma 6 lat, więc pogłębiłam również taką aktywność fizyczną z elementami jogi dla dzieci i prowadzę zajęcia również dla przedszkolaków, zaczynając od takich trzylatków.
Mhm. Mhm.
I oni mają super radość z tego, że mogą poćwiczyć asany, zamienić się w psa, w kota, w wielbłąda, tak?
Proszę. Mhm.
Bo wszystkie pozycje w jodze nazywamy asanami, a one zaczerpnięte mają nazwy ze świata przyrody, ze świata zwierząt, więc naprawdę jest to świetna zabawa dla takich dzieciaków. No a przy okazji kształtowanie takich poprawnych wzorców ruchu od najmłodszych lat.
Mhm, mhm.
Dzieci bardzo chętnie wchodzą w tą aktywność i mają, no jak powiedziałam, mają dużo radości. Więc to są moi najmłodsi klienci, <laughs> ale również ci starsi, tak?
Mhm.
Dzieci szkolne, są to osoby dorosłe, ale już jeśli chodzi o zajęcia dla dorosłych, to nie mam takiego rozgraniczenia wiekowego na zajęciach.
Mhm. Mhm.
Spotykają się 18-letnie dziewczyny, ale też 70-letnie panie, panowie i każdy ćwiczy ten sam program, który ja nadaję na zajęciach, na miarę swoich możliwości.
Proszę. Mhm. Właśnie tutaj dobrze dałeś panowie, bo wspomniałeś 18-letnie dziewczyny i jak gdyby to już w jakiś sposób jest to powód, żeby pan tam też przyszedł, tak?
Super to jest. Tak. Mhm.
Ale siłą rzeczy dodałeś też, że 70-letnie i są też panowie, więc czy to jest jak gdyby taka jest gdzieś stereotyp, że to jest bardziej dla kobiet ta joga, czy mężczyźni też często korzystają?
Tak. No. Mhm. Więcej jest kobiet na takich zajęciach.
Mhm.
Ale jeszcze wspomnę, skąd wzięła się joga w moim życiu, bo nie jest to przypadek.
Mhm.
Ja jestem związana z jogą od dziecka tak samo. Dzięki mojemu dziadkowi, który jest jednym z najstarszych instruktorów jogi w Polsce.
O! Mhm.
Czesław Ber. Też można o nim gdzieś tam poczytać i poszukać w internetach.
Mhm, mhm.
No i jeżdżąc z dziadkiem na wakacje, dzieci budowały zamki z piasku, a ja ćwiczyłam na plaży asany.
Robiłaś asany. Mhm, mhm.
Więc jest to jakby mężczyzna, który w moim życiu tą jogę zaszczepił, dzielił się swoją pasją i teraz ja dzielę się z innymi. I rzeczywiście jest tak, że tych kobiet jest więcej, ale ludzie są już coraz bardziej świadomi, jak dużo joga daje dla ciała i mężczyźni przychodzą równie chętnie.
Tutaj wiemy już, że dziadek zaszczepił, ale to zawsze ta joga przez ciebie była traktowana właśnie jako sposób na życie i sposób na zarabianie, tak? No bo traktujesz to również jako swoją pracę zarobkową, więc czy wcześniej były jakieś inne formy zarobkowania, a teraz dopiero jak gdyby.
Znaczy, tak, już będąc na studiach pracowałam w różnych firmach, na różnych stanowiskach, takich wielkich korporacjach również mi się zdarzyło, ale no, wiedziałam, że to nie jest to, co chcę robić w życiu i ta pasja, która była tak mocno, głęboko we mnie zakorzeniona i poświęcałam dla niej tyle czasu, w końcu przerodziła się również w taki zarobkowy sposób.
Mhm. Tak.
No, tak.
I co? I jak gdyby chwalisz sobie, że tak powiem, tak?
No jasne, robię to, co lubię, dzielę się tą energią.
Mhm. Jasne. No pandemia, lockdown, z tego co jak gdyby rozmawiałem z Patrykiem, tak, czy z twoim partnerem, mieliśmy mocno dotknęła jego szkołę aikido i biznes. Jak to w twoim przypadku?
No, moja firma też dość mocno to odczuła, gdyż no, to, co robię, jest nastawione stricte na bezpośredni kontakt z klientem.
Mhm.
Musiałam troszkę pozmieniać to, co robię.
No właśnie, a jak...
Ten pierwszy lockdown był taki, że w zasadzie zabroniono robić mi wszystko.
Mhm.
I spotykać się na zajęciach z przedszkolakami, i z dorosłymi. Pozamykali kluby fitness, domy kultury, zabronili wyjazdów, spotykania się w grupach.
Mhm.
Spędziłam ten czas dość ciekawie, rozwinęłam się wewnętrznie.
Mhm.
Postanowiliśmy wolny czas wykorzystać na to, aby też dać tym naszym ludziom, naszym odbiorcom coś.
Mhm.
Zaczęliśmy nagrywać różnego rodzaju filmy, założyliśmy kanały na YouTube, prowadziliśmy zajęcia online na żywo, także weszliśmy głębiej w internet.
Mhm. Mhm. Mhm.
No i miło spędzaliśmy wspólnie nasz wolny czas.
Okej.
Ale też tych odbiorców mieliśmy, tak? Bo oni nam dziękowali, byli z nami, byli obecni i też doceniali, że mogą to robić ciągle, pomimo lockdownu.
Mhm. Tak. Użyłaś słowa mieliśmy, ale właśnie to, czy to jest jak gdyby gdzieś tam ten wątek jest kontynuowany, no bo mówiąc wprost, nadal mamy pandemię, nadal mówiąc wprost, duży sektor gospodarki jest zamknięty i nawet mówiąc wprost, dzisiaj mamy już po południu, ale dzisiaj mamy usłyszeć kolejny jak gdyby czas, który nas czeka, czy będzie luzowanie, czy raczej mówiąc wprost jeszcze większe zamrażanie tego, co nas czeka.
No, trzeba być przygotowanym, trzeba być otwartym na rozwój. Ja postanowiłam iść głębiej w stronę internetu, zakładam stronę internetową, mam w planie nagrywać kursy jogowe i też może właśnie w taki sposób pracować, sprzedając te kursy przez internet.
Mhm. Mhm.
Odbiorcy będą mogli praktykować jogę w domu, mając mnie bezpośrednio na ekranie.
Mhm.
No, jest też bardzo dużo materiałów dostępnych na YouTubie, w internecie, gdzie można znaleźć, więc jakby nagrywam, wrzucam, tak żeby też można było korzystać z tych filmów darmowo.
Mhm.
Jednak wiem, że nie ma takiej energii, jak się ćwiczy samemu w domu przed ekranem. Ludzie chcą się widzieć, chcą mieć tego nauczyciela bezpośrednio na zajęciach, żeby można było poprawić pozycję, dać wskazówki.
Mhm. Mhm.
No to nie jest to samo.
Mhm. Już znamy Cię dosyć dobrze. Wiemy, że jak gdyby tą historię jogi zaszczepił w Tobie Twój dziadek. No i pytanie, czy właśnie, jak to się mówi, kursy będą, czyli Ty też będziesz zaszczepiać tą jak gdyby wartość jogi dalej, tak? Więc z biznesem będziesz związana, więc zapytam, jakie są właśnie, co ci przedsiębiorcy, nie tylko Twoi klienci, ale w ogóle prowadzący biznes, co oni powinni robić, żebyśmy właśnie jak najszybciej mogli wrócić do jakiejś normalności, do nowej rzeczywistości.
Ja myślę, że warto być niezapomnianym w takich sytuacjach, nawet jeśli jesteśmy zmuszeni do tego, żeby nasz biznes był zamknięty na chwilę, nie jesteśmy w stanie realizować naszych usług, to warto, aby nasi klienci, stali odbiorcy w jakiś sposób mieli z nami kontakt.
Mhm.
Ja na przykład też prowadzę fanpage na Facebooku, gdzie wrzucam dużo informacji na temat tego, co się może odbyć, kiedy się może odbyć, gdzie można przyjść na zajęcia. Wrzucam filmy nagrane przeze mnie, które można sobie otworzyć, poćwiczyć w domu.
Mhm.
Także kontakt po prostu z naszymi odbiorcami, stałymi klientami jest ważny. Ci ludzie do nas wrócą, bo oni wiedzą, że to, co robili, było cenne.
No oczywiście, no bo tak. No i my też kiedyś wrócimy, no mówiąc wprost, tak.
I my też kiedyś wrócimy, no miejmy nadzieję.
Jasne, jasne. Ania, dziękuję Ci bardzo za to, że właśnie jak gdyby te wszystkie przekazy tutaj stosujesz. Tak się zastanawiam, bo na pewno widzowie chcieliby, żebym jeszcze więcej pytań Tobie zadał, tak? Nasz czas w jakiś sposób ograniczony, ale pamiętajcie Państwo, że Wasz czas w ogóle nie jest ograniczony. Tu możecie komentować pod tym filmem, zadawać właśnie, a nie pytania, a jeśli ktoś z Państwa tutaj na miejscu, mówiąc wprost, Dąbrowa, Śląsk jest tutaj mieszkańcem, no to jak najbardziej można, mówiąc wprost, zakładać grupy, na których możecie się spotykać, mówiąc wprost, i już teraz jak gdyby jogę ćwiczyć, tak?
Pytajcie. <laughs> Mhm. Tak jest.
No a ktoś z Państwa, jeśli prowadzi firmę, jak tylko, mówiąc wprost, będzie to możliwe, będzie robił integrację taką inną niż tradycyjną polską z lat PRL-u, no to siłą rzeczy.
Mhm. To też zapraszam do mnie. Ale oprócz tego, że dla firm, to ja również organizuję z partnerem takie wyjazdy weekendowe, sportowe dla osób prywatnych. I to też jest naprawdę cenne i popularne.
Super. Mhm.
Chętnie ludzie tak właśnie spędzają wolny czas. I też można z nami wyjechać jako osoba prywatna.
Czyli te... Mhm. Super, ale takie informacje o Was znajdziemy właśnie na jakichś fanpage'ach, czy na...
Tylko... Mhm. Tak, ja prowadzę na Facebooku fanpage Moja Pasja Yoga.
Moja pasja joga, super, także odwiedzajcie, a jak tam nie znajdziecie informacji, które Was interesują, no to piszcie pod tym filmem, a potem w prywatnych konwersacjach po prostu ustalajcie dalsze szczegóły, czy współpracy, czy wyjazdów, więc będzie nam również jako Stamperowi miło, że Was właśnie połączyliśmy. Bo to jeszcze nie jest koniec naszego spotkania tak naprawdę, bo może koniec rozmowy, ponieważ jeszcze kilka próśb mam do Ciebie.
Ojej, co jeszcze?
Między innymi pierwsza prośba to, żeby poznaliśmy Cię dosyć dobrze, ale jeszcze jest jedno pytanie od reżysera, które sięga gdzieś tam blisko.
<laughs> Ojejku. Jakaś niespodzianka.
Zasada taka, Ty losujesz, ja czytam, więc zobaczymy, co tam po prostu będzie.
Dobrze.
Pokaż, co wylosowałaś.
Cóż to?
<laughs> Wiesz co, no to jest niesamowite. To jest jak gdyby moment w tym, oprócz tej historii, którą poznaliśmy, to jak rozkładam pytanie, to jest zawsze taki ciekawy moment. Ja nie wiem, jak to się dzieje i nie wiem, jakie to są pytania, ale zawsze pytanie jest albo, mówiąc wprost, nawiązaniem do naszej rozmowy, którą prowadziliśmy, albo czy coś, co w rozmowie padło i miałem pytanie, nie zadałem tego pytania i ono tutaj teraz jest.
Mhm. No to słucham.
Więc ja Ci powiem tak, ponieważ jak gdyby jako na pytanie, które zadałem, co przedsiębiorcy powinni robić, które oczywiście no nie tylko tak jak tutaj dzisiaj, ale to ciężko na to pytanie odpowiedzieć.
Mhm. Mhm.
Powiedziałeś, że należy robić coś, żeby być nadal zapamiętanym, tak? Więc twoje pytanie brzmi, dokończ zdanie, chcę być zapamiętanym za.
Chcę być zapamiętana jako osoba, która ma swoją pasję, którą lubi się dzielić i zarażać innych. Osoba, która ma świetną energię, którą przekazuje na zajęciach. Więc zapraszam, odwiedźcie mnie kiedyś.
No super, no to teraz to już na pewno Państwo zapamiętacie, a nie? No i mówiąc wprost, a oczywiście zachęcam, że sport to zdrowie, jak to mówią, a tutaj rozciąganie jeszcze nikomu nie zaszkodziło.
Tak, tym bardziej, że joga jest dla wszystkich, od najmłodszych do najstarszych. Joga łączy pokolenia.
I dla panów już teraz wiemy, że również, więc panowie również do dzieła.
A mój dziadek jest najlepszym przykładem na to, jak joga potrafi utrzymać człowieka w świetnej kondycji fizycznej i psychicznej. Ma 83 lata i ciągle jest instruktorem jogi.
Świetnie, no to pozdrawiamy dziadka oczywiście, no i oczywiście życzymy, teraz to już chyba powiedzieć 100 lat to będzie trochę faux pas, więc 200 lat życzymy oczywiście dziadkowi i no i oczywiście wszystkim, którzy są chętni na jogę, jeszcze raz powtarzamy, warto.
Tak.
Jeszcze mam jedną prośbę do Ciebie. Mam prośbę taką, ponieważ tak jak dzisiaj poznaliśmy Ciebie, tak mówiąc wprost, że osoby, które są podobne, przyciągają siebie, ale chcielibyśmy poznać historię kogoś z Twojego otoczenia, więc gdybyś mógł zarekomendować kogoś do kolejnego odcinka, to bardzo bym Cię o to prosił teraz.
Dobrze, więc rekomenduję Anię Urbańską, moją znajomą, która jest architektem graficznym i
I chodzi na jogę.
chodzi do mnie na jogę, ale ja też wiele razy, zanim otworzyłam moją działalność, dzwoniłam do niej z prośbą o jakąś poradę, więc teraz, Ania, zapraszam Ciebie tutaj.
<laughs> Tak. Jasne. Wyzwanie, mam nadzieję, że...
Ananas Studio Kreatywne.
Tak. O nas Studio Kreatywne, mam nadzieję, że Ania przyjmie nasze zaproszenie i po prostu chcielibyśmy poznać Twoją historię, zadać właśnie te konkretne pytania, żeby i również posłuchać Twoich wskazówek dla biznesu. Na koniec mówiąc wprost, będzie dzisiaj, mówiąc wprost, bardzo miło i po polsku. Tak jak wspomniałaś, tradycję dziadek do wnuczki, tak mówiąc wprost, my również, jak to się mówi, życiowo do tego podejdźmy po polsku, czyli życzeniami się pożegnamy. A życzeniami takimi nie ode mnie dla Ciebie, tylko od Ciebie dla siebie. Czego byś sobie życzyła?
Życzyłabym sobie szybkiego powrotu do normalności, gdyż naprawdę uwielbiam kontakt bezpośredni z ludźmi. Także niech się kończy pandemia, bądźmy zdrowi, a ćwicząc jogę poprawiamy naszą odporność i dbajmy o to, żebyśmy mogli to robić na co dzień.
Więc widzicie, jak sobie ćwicząc jogę, to cały czas jak gdyby całym swoim ciałem deklamujemy cały czas, o co chodzi w tej jodze. I tutaj mam nadzieję, że Państwo naprawdę jak gdyby dostali gdzieś tam dzisiaj tyle wiadomości, że jeśli szukacie właśnie sposobu na siebie, na swoją sylwetkę albo swoje zdrowie, no to dzisiaj tą odpowiedź otrzymaliście. I oczywiście tego życzę nie tylko Tobie, Aniu, ale wszystkim, żebyśmy jak najszybciej, mówiąc wprost, mogli wrócić do jakiejkolwiek nowej rzeczywistości, żebyśmy mogli działać, no i żeby właśnie takie biznesy, o których tutaj dzisiaj rozmawialiśmy, gdzie jest bezpośredni kontakt z klientem, mogły zacząć z powrotem działać. Dziękuję Ci jeszcze raz za spotkanie.
Dziękuję Ci, Bartku.
Było fajnie.
Państwu również dziękuję za ten dzisiejszy odcinek, no i zapraszam na kolejny, w którym przedstawię Wam zapewne kolejną ciekawą historię. Do zobaczenia. Szanowni Państwo, jeśli ktoś z Państwa prowadzi restaurację, kawiarnię, salon kosmetyczny, salon fryzjerski lub jakikolwiek inny punkt usługowy, to pamiętajcie, że Stamper to również aplikacja z programem lojalnościowym, dzięki któremu w nowoczesny sposób możecie zrealizować i pozyskać nowych klientów. Więcej informacji dowiecie się na www.getstamper.com.